Standardowo moja wędka spinningowa trzy metry osiem centymetrów. Polecam do tej metody, do tej metody używać wędek długich, w sensie długich spinningowych wędek, ponieważ zaraz powiem Wam dlaczego. Ech. Ponieważ ta metoda wymaga mm, bardzo długiego przeponu. Także potrzeba nam przynajmniej no, do trzymetrowego przeponu do tej metody, tak? Więc y, rzucanie krótszym kijem byłoby mega kłopotliwe, a i tak jest to kłopotliwe. I trzeba się tego nauczyć. Dwuczęściowy kij, dwuczęściowy kijek, trzy metry i kilka centymetrów. Ok. Dobra, kijek odstawiamy. Gramatura kija, nie wiem, czy ma jakieś znaczenie. Znaczy, no wiadomo, nie może to być osiemdziesięciogramowy badyl, ale myślę, że trzydzieści czterdzieści gram maksymalnie. Ja używam akurat w tej chwili czterdziestogramowego kija, tak? piętnaście czterdzieści w takim przedziale. Dobra. Teraz widzicie yy, mój patent na zwinięcie tego cudeńka. Nie chce mi się nigdy tego robić od nowa. Mega fajna metoda. Zobaczcie, można sobie to tak na takiej gąbce zwinąć. Yy, trzy metry yy, bombarda. Ona jest na takich gumkach, na stoperach tutaj. Przelotowa jest. Ja już kiedyś nagrywałem film z bombardy, w sensie taki, pokazywałem wam to gdzieś, ale nagram wam jeszcze raz, bo to warto, warto sobie jeszcze, yy, warto sobie jeszcze to utrwalić, żeby potem mieć jakby łatwiej się potem to montuje, szybciej w ogóle. Dobra, tak jak mówiłem, mucha. Nie wiem, czy kamerka to wyłapuje. Chyba wyłapuje, bo to mnie nie wyłapuje. Trochę wyżej. Mucha.
Imitacja krewetki z oczami. Może na GoPro będzie trochę widać bardziej. Ok. Raz, dwa, trzy. Ja mam tutaj nawet trzy i pół metra yy, przypon. Fluokarbon i czternastki lub szesnastki, nie pamiętam. I to takim sobie fajnym jednym krętlikiem sczepiam z krętlikiem od wędki głównej, tak. Pyk. I pyk. Tak to zapinam. I jest gitarka, tak? Mamy zestaw zmontowany, więc bierzemy się za rzucanie.